Siemanko, dzisiaj będziemy rozbierzemy ten rozrządzik. Nic nie składałem, bo jestem aktualnie, został jeszcze taki 15 na 15 cm ten najgorszy kawałek tej chłodnicy do poprostowania, a tak już resztę udało się ładnie wyczyścić. No długo schodzi, bo po prostu trzeba przetykać wszystkie te otworki. Co tam jeszcze powiedzieć mogę? No i tak to jak ostatnio wyglądało, tak wygląda. Aha, klocki. Są już nowe gumy też już, kurde, wszystko pozakładane, poskręcane. Później powiem, ile tu się dokręca, co i jak. Tutaj o, są stare. Ja teraz pokażę. Poszły oryginalne, bo poliuretany są nadwymiarowe. To nie wiedziałem, kurwa, jak to będzie się miało. Raz do założenia tego, dwa, żeby później, kurwa, nie poprzeciągać tych gwintów od tego, bo to są nakrętki potem pogrzewane, pospaływane. Dlatego oryginał jest, kurwa, sztywno, nie do ruszenia. Ogólnie twarde są te gumy nowe. Nie jest jakieś to takie miękkie. No i tu mamy stare, rozbite już. Tak się, kurde, pościskały. No, klocki z tamtej już nowe, hamulec przepompowany. Tu nie mam jeszcze skręconego, bo tutaj ta obejma idzie do nowa, do mocowania lusterka. No i co? Generalnie zostały te zaworki do ustawienia i chłodnicę włożyć, złożyć całego, pójdzie na mycie cały i generalnie pojeździć. Zobaczymy, jak to z tego silnika tam od spodu, bo na razie nie będziemy kleić, wszystkie śruby podociągane i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w realu. Czy będzie się tam sączyć coś, czy nie będzie się sączyć. Jak będzie, no to wtedy coś tam, jakąś masę się zastosuje, żeby to uszczelnić.
No tak już praktycznie gotowy do wyjazdu. Tylko zaraz się zajmiemy tutaj ogołoce trochę, żeby sobie więcej miejsca zrobić. Tu zbiorniczek wyleci, żeby ładniej było widać. No i tak to wygląda. No jeszcze co mogę pokazać? O, jak ile mułu jest w chłodnicy. To takie kurde zawiesina tak. I do wyjazdu. O, jeszcze powiem co do TGB. Do TGB ostatnio był właściciel. Kurwa, nie wziąłem sobie nic, żadnego światła. Był właściciel. Kurwa i ten. I mówił właśnie, że były te kurwa gwinty na jakiś klej powklejane. No to. Może nie były za mocno dokręcone, tylko kurwa ten klej tak trzymał. No ale tak tutaj na tym od skrzyni idzie. Kurwa, teraz żebym nie składał chyba 120 newtów. Tu na wale 160. I tak. Porozbierałem sobie te krzyżaki, żeby wymienić uszczelnienia. No i co się okazało, że uszczelnienia są o milimetr po średnicy zewnętrznej większe. No i miało być to już złożone, no ale kurwa nie idzie to tak łatwo, jakby chciało się. No bo mówię, później będzie chujowy dostęp do tych kurwa uszczelnień, a tak tutaj wszędzie leciutko wychodzą dosyć, nie ma tragedii. Już myślałem, że będzie masakra, ale nie. A tam z tamtej strony nie mówiłem, jak to obudowa od paska, to tam 10 N na wszystkie śrubki idzie. No i co, dobra, ja tutaj rozbebeszę tak z grubsza i widzimy się za chwilę. No tak, tyle mamy rozebrane. To jest napinacz. Oczywiście ta uszczelka się porozwalała, ale to nową wytnę. Później pokażę, jak go się skręca. No i generalnie tak, ustawiamy sobie, żeby to wszystko było w linii tak jak ma być. Wszystko tu jest. Tu sobie na te znaki wszystkie ustawiamy.
No i wykręcamy kurwa napinacz. Później rozkręcamy całą pokrywkę. Ja tych śrubek nie wyciągam, żeby sobie później każda na swoje miejsce trafiła. No i to jest tyle z tego. I później ja nie będę nagrywał, jak to kurwa składane, żeby milion tych filmików nie było z tego. Później jak składamy, to jest kolejność dokręcania, czyli od jedynki, później dwójka, trójka, po kolei takie dokręcamy. Je dokręcamy 10 Nm. Napinacz to samo, 10 N. Także tak to wygląda. Dobra, ja zdejmę pokrywkę i widzimy się za chwilę. No i tak, o czym trzeba pamiętać, to jak już zdejmiemy to, że sobie te półksiężyce ściągnąć z wałków, zaraz pokażę, gdzie one są, żeby nam gdzieś w silnik nie powędrowały. O tym trzeba pamiętać. Już pokazuję, gdzie one tam się znajdują. One tak fajnie odstrzelić mogą, odskoczyć, bo one tak są ciaśniej zrobione na wałek. Tutaj w ten rowek wchodzą jeden, tam drugi na drugim wałku. On zapobiega to przesuwaniu się wałku po długości. Dobra, wyciągnę wałek i widzimy się za chwilę. No i tak wygląda wałek w całej swojej okazałości. Tu mam łożysko, tutaj cały mechanizm dekompresacyjny. Tak wygląda całe łoże. Jak mówiłem, nie wiem czy mówiłem, czy nie mówiłem w sumie. Ssącego w ogóle nie wyciągam. Przy okazji się przyda do przytrzymywania łańcuszka. No i zaraz wyciągniemy szklanki. Tak całość sobie wygląda.
Dobra. To zaraz wyciągnę i pokażę co i jak. No tak wygląda cała nasza szklanka. Można sobie od razu sprawdzić, czy posiada jakieś uszkodzenia, czy nie. Ale to powiem wam, kurwa, to wszystko w tym silniku jak nowy wygląda. No i tak. Najważniejszy element, można powiedzieć, który nas interesuje, to jest ta podkładeczka. Zaraz ją sięgnę. A jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to wyciągać, to wyciągnie się bardzo łatwo najzwyklejszym takim magnesem złapać i do góry. Znaczy, no, całą szklankę, jeśli chodzi o to. Teraz sobie złapiemy podkładeczkę. Chodź tu, dziku. No i podkładeczkę, kurde, żebyście widzieli. O. Zaraz pójdę poszukać, bo gdzieś coś miałem. Może akurat wymiary będą się. Teraz generalnie muszą być no niższe wstawione. Cienkie takie całkiem. Tu teraz nie wiem, czy nie skłamię. 500 się zmniejszył wymiar. Co 500 jest, ale to nie pamiętam, czy dobrze mówię, także nie bierzcie tego pod uwagę za bardzo. No i tym środkiem opiera się o tą podkładeczkę i regulujemy sobie wysokość całej szklanki naszej. Czyli ma wyżej, w tym przypadku ma iść niżej. No i dobra. Drugą sięgnę, zaraz pomierzę i zobaczymy, jak to wygląda sytuacja. Sprawdzę, jak będę miał mniejsze, to od razu złożymy to już na filmiku. A jak nie, no to ja już to sam będę składał, żeby nie przedłużać.
No i co? Yamaha wyjedzie. TGB wyjedzie. Ma dzisiaj ogólnie jeszcze przyjechać ten no Kanam, ale to zobaczymy, czy przyjedzie, czy nie przyjedzie. Nie wiem, co tam w nim się dzieje. No i najpierw tego Stihla będziemy składać, bo to leży, kurde, zagraca mi. A ludzie też czekają, widzowie, bo nie wszyscy <laughs> subskrybują, żeby oglądać kłady. Także na razie tyle. Ja idę szukać i zobaczymy, co z tego wyniknie. Sytuacja wygląda następująco. Kurwa, szukałem, ale mam o mniejszej średnicy. Grubości to tam może i by były, ale średnicą są mniejsze po prostu. Także no tego na pewno się nie założy. I te mają, będą 1,7. No i teraz pomniejszymy je o dużo grosze. Dziś miałem spisane, ile tam dokładnie wychodziło. Ale bądź co bądź, zamówię, to tam dużo nie kosztuje, a zamówię sobie do 1,5, czyli te. Tak, żeby to piknie było. Lipy nie odjebać, żeby to jeszcze kurwa chodziło, chodziło. No, a druga sprawa. Przybyły uszczelniacze do TGB. Jeszcze łańcuch ma dojść, ale nie wiem, czy już dzisiaj zdąży, czy nie zdążą dowieść. Ale tak to wygląda. No i to, co mówiłem o tych strzelających tych kurde zabezpieczeniach. To już pokazuję, o co chodzi. Jak założymy sobie tutaj, Kurde, kręci mi się teraz łożysko. I trzeba je cisnąć. O, wlazło. No. I teraz sobie takie kurwa, żeby dobrze było widać. Zaraz statywik się rozstawi. Żebyście widzieli. Kurwa, rozjeżdżam się. Dobra, sobie. Teraz jak poderwiecie sobie, to właśnie tak się stanie. No i dobrze będzie, jak wyskoczy poza silnik, ale jak wam wpadnie w silnik i zapomnicie o tym, no to mucka. Także o tym trzeba pamiętać, żeby to przy ściąganiu, bo przy zakładaniu no nie będzie. Nie powinno tak wyskakiwać, ale i co, krzywki, no zero zużycia, nawet kurwa nie widać gdzie trom. Zajebiście. Tak działa cały ten kompresator. No i to kurwa na dzisiaj było tyle. Byłby to jeszcze dzisiaj by to odpalone zostało. Aha, jeszcze tak. Świeca idzie irydowa, bo iryda nie obciąża tak całego układu tego cewki. Nie potrzebuje tak, nie ma takiego zapotrzebowania dużego na prąd. No i lepsza iskra jest, no co tam będziemy wiele gadać. No za dużo smaru tam kurwa napchałem na te. Kurwa, lepiej niech jest więcej niż mniej. <laughs> No cały tył, jak mówiłem, już osłony są pozakładane. Wszystko jest zrobione, przesmarowane, poskręcane.
Przód tak samo poskręcany, wszystko, no tylko kurwa idę zaraz walczyć dalej z tą chłodnicą wody, płynu chłodzącego. Kurwa, no szkoda, że nie mam. Kurwa, szkoda, że nawet nikt w okolicy nie ma szlifierki magnesowej. Bo by je złapało, przydarłby sobie. A tak kurwa na papierze nadszlifować, no to nie uzyskacie tego samego wymiaru na obu. No i dobra, na dzisiaj tyle. Co ja tu więcej mam opowiadać? To jak to złożyć, to już mówiłem. Jak rozłożyć, że dzisiaj tak krócej będzie. Jeszcze się zastanawiam, ale to zobaczymy jeszcze. Kurwa, czy jak tu wysoko tłok podchodzi do góry. Bo czy nie dałoby się rozpiąć zaworów i po prostu uszczelniacze wymienić tak na silniku. Bez ściągania głowicy. Ale to zobaczymy, czy to w ogóle bierze coś tego oleju. No dobra, na dzisiaj tyle. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału i co tam. No i następny filmik. Odpalamy to. Wyjeżdżamy, pianą się opierdoli. Wymyję. Tak samo TGB, chyba wcześniej z TGB wpadnie w filmik. Jak łańcuch przyjdzie, to się złoży i też piana, mycie, wyjazd. No dobra, na razie tyle. Na razie, no i cześć.